A na bulwarze, proszę Państwa, piętnasty wiek się do nas uśmiecha, tak? To jest, to jest pomieszczenie klasztorne najpewniej, piętnasty wiek.
No, tak, tak zakładamy, że to jest pozostałości po klasztorze benedyktynek. Yy, najprawdopodobniej z początków piętnastego budowane w początkach piętnastego wieku, później przebudowywane, dokładano do tego przypory, wzmacniano mury pewnie, które swoją statykę traciły, więc tutaj te przebudówki wszystkie widzimy na tym przykładzie tych pomieszczeń odkrytych.
A tutaj to jest przejście, to dość wąskie nawet na dzisiejsze czasy, kiedy tak, tak wtedy budowano.
Człowiek się zmieścił, oni byli mniejsi od nas tak naprawdę, a zakonnice pewnie jeszcze mniejsze. No, no to są przejścia pomiędzy poszczególnymi pomieszczeniami. Widzimy, że ten budynek w tej części podpiwniczonej być może był ze sobą po prostu połączony.
A tam mamy dalej przejście do kolejnego pomieszczenia, tak?
To jest tam, tam jest przejście do kolejnego pomieszczenia, też brukowanego, bo to też wiemy z badań państwa alagierskich, że to kolejne pomieszczenie też było brukowane.
I Pana zdaniem warto to chyba pokazywać ludziom, bo to coś otwiera oczy i wyobraźnię uruchamia, jak pan do tego podchodzi.
Ja myślę, że w ogóle wyniki badań archeologicznych warto ludziom pokazywać, bo nie robimy to też dla siebie, ale dla ludzi. I, i naprawdę warto, warto to prezentować. Pewnie w porozumieniu z miastem zrobimy też jakieś dni otwarte, tak jak było to jesienią. Ale to jest kwestia uzgodnień i na pewno tą informację podamy, żeby ludzie mogli też to oglądać.
Teraz w najbliższym czasie idziecie tam, tak, na północ, bo tam jest mur się ukazuje, jakiś tam za panem pokazuje.
Pójdziemy na północ, tak. Jeszcze nie wiemy, co to jest, więc jak będziemy coś wiedzieli bliżej, to na pewno będziemy informować.
Krótko mówiąc, tu jest klasztor, tak, a tam dalej wyżej jest kościół.
Tam powinien, tam powinien być kościół, powinien być. A czy będzie? No to jeszcze sprawdzimy.
Wszystko przed nami.